Pani Joanno, my się dzisiaj znajdujemy na pokazie MMC. Jak się pani podobało?
Jak zawsze fantastyczny, bardzo kreatywny, bardzo przełamujący konwenanse, bardzo łamiący strukturę, kroje, dekonstruujący. Naprawdę absolutnie duet MMC jak zawsze nie zawiódł.
Pani jak zwykle pięknie dzisiaj ubrana.
Też MMC.
Kto? Właśnie chciałem się zapytać, kto panią stylizuje.
A wybieraliśmy to razem, wspólnymi siłami w showroomie MMC, ale proszę bardzo.
Czy pani lubi się właśnie stroić?
Ja nie lubię się stroić, ja się lubię ubierać. Zresztą uważam, że to, jak wyglądamy, wyraża nas, jakoś nas opowiada, jest historią o nas i takim dopowiedzeniem. Bardzo często wiele osób przywiązuje do tego ogromną wagę, może nie aż tak demoniczną, ale tak, to jest dla mnie istotne.
A taka najcenniejsza rzecz, jaką pani posiada w szafie?
Najcenniejsza rzecz? O, suknia, w której moja babcia przyjmowała oświadczyny dziadka, jeszcze się zachowała.
Wow, to naprawdę to już taki, można powiedzieć, unikat.
Absolutnie tak, ona ma, no nie, 100 jeszcze nie, ale 80 parę lat, tak.
Rozumiem, że pani się nigdy nie odważyła tego ubrać, czy tak?
Nie, jest zbyt cenna, zbyt delikatna też, bo ta koronka, przepiękna zresztą francuska robota, nie, nigdy bym w życiu nie odważyła się, nie, jest w pudełeczku. Chciałabym panu powiedzieć, że czeka na specjalną okazję, ale to nieprawda, po prostu jest pamiątką rodzinną.
A czy lubi pani dress code taki dziennikarski? I czy w ogóle...
Tak, taki formalny, czyli garnitur, koszula, marynarka, uwielbiam. On dodaje pewnego dystansu rzeczywiście, ale taki właśnie ma być. Ten dress code jest dokładnie w tym miejscu, w którym powinien być. Uwielbiam, w ogóle uwielbiam ubierać się w garnitur.